Siemanko, cześć, witajcie z tej strony FanCity, a to kolejny eksperyment w grze Cities: Skylines. Dziś spróbuję zbudować miasto w kwadracie 8 na 8 kratek, czyli łącznie 64 kwadraciki. Zobaczymy, czy uda się zmieścić całe możliwe miasto w takim jednym kwadraciku. Zabieramy się za budowę, zaczniemy od budowy drogi i gdzieś tutaj zrobimy sobie to miasteczko. Może jeszcze odrobinkę pojedziemy sobie w tą stronę i tutaj 1, 2, 3, 4. I tak będzie wyglądało całe nasze miasto. Mamy tutaj 8 na 8 i tu zobaczymy, czy uda się wszystko pomieścić. Zaczniemy sobie od czego by tu zacząć? Może zaczniemy sobie od ścieków i tak dalej. Ścieki chciałbym zrobić tutaj. To są ścieki. I ścieki sobie zrobimy w ten sposób, że one się będą wylewać tutaj za tą drogę i za chwilę sobie zrobimy taki kanał, którędy będą te ścieki sobie spływały gdzieś tam dalej do tej rzeki. Dlatego teraz musimy sobie wziąć tutaj to, zmniejszymy sobie trochę moc tego pędzla, powiększymy jego rozmiar i tu odrobinkę w dół, no gdzieś mniej więcej na taką wysokość, zrobimy sobie kanał, którędy będą te ścieki spływały gdzieś tam dalej do tej wody. I tu musimy sobie to tak fajnie, żeby to jeszcze tak fajnie równo było, byłoby bardzo fajnie. Mam nadzieję, że mi się nagle nie wleje woda z tej rzeki. <laughs> Oby nie. Ale widzę, że nie, chyba jest spoko, bo tutaj ten teren jest taki dosyć, tu jest wyżej, więc raczej będzie no problem. Tutaj się już to wyrównuje, no i dokładnie, tam sobie już woda jakoś poradzi, już sobie jakoś tam sama spłynie, no i to nawet fajnie wyszło, dosyć równo, taki fajny odpływ, więc to mamy z głowy. Ja sobie teraz jeszcze pozwolę zrobić taką kawałek wodociągu, żeby po środku tego wszystkiego tutaj zrobić sobie, o, to będzie tak, i po środku będzie sobie stała wieża ciśnień. Także wodę, ścieki mamy gotowe, teraz musimy się jeszcze zająć prądem. To postawimy sobie turbinkę wiatrową i ją postawimy sobie może tak po środku tego, albo nie wiem, damy sobie ją troszkę obok, nie? Damy sobie ją, przypuśćmy, gdzieś tu, turbinkę wiatrową. Ok, teraz możemy zająć się jakimiś domkami. Damy sobie taką gęstość od razu wysoką. Tutaj będą jakieś domki mieszkalne. Tutaj może kilka, tam sobie jakiś sklepik zrobimy. Tu nie będzie ich dużo, tych sklepików. Parę sklepów i jakieś miejsca pracy. Tu widzę, że się jaki tu się postawił blok od razu. O kurde, ile to ma mieszkańców, tak z ciekawości? 5 Ile? Jeszcze nie się wściekli, to sobie musimy trochę zmienić.
Dodaj ustawienia własne. I tu będzie, no przy takim to myślę, że 30, nawet 40 gospodarstw może być. Zapisz swoje ustawienia, zapisz, ok, już się zmieniłam, mamy teraz 40, więc to jest spoko. Tutaj widzę, że sobie woda już leci. Ok, nie wylewa się na miasto. No mają tu jakiś przejazd. No w sumie jest spoko. Ok. Tutaj już sobie pobudowały się domki. Jak tam praca? Mamy tu jakiś budynek, widzę już też związany z pracą. Tu mamy, co to jest? To jest bank? Tak, to jest bankomat. Bankomat. Sklep lokalny, no ja bym się kłócił. Bo mamy tutaj napisane ATM, czyli jest to bank. Proszę bardzo. First Skyline Bank. Ok, także bardzo fajny sklep. Chyba jakaś to jest podpucha, ale w ogóle bardzo ładnie to wygląda, szczerze mówiąc. Bardzo fajna jest tutaj taka kostka, te takie, wiecie, krzaczki, spoko. To mi się podoba, jest spoko. A tu mamy co? Kolejny bank? Ej, serio? To jest kolejny, tak, kolejny ATM. <laughs> No super. Także mamy same banki, brak sklepu, żeby cokolwiek kupić. No ale dobra, mam nadzieję, że to się będzie też jakoś tutaj powoli to wszystko jeszcze rozwijać. Czemu mamy tyle ścieków? Czemu tu się tak leje te ścieki? Zobaczcie, to są w ogóle ścieki, które są lekko brudne. A jeszcze w ogóle nie ma ani jednego człowieka w mieście, więc dlaczego to jest brudne? Powinna tutaj sama woda lecieć, która jest czysta, skoro już z tego obiegu gdzieś musi ujść, no to powinna być woda czysta, a nie taka brudna. No ale, no ciekawe. Teraz zbudujemy sobie jakąś opiekę zdrowotną. Czyli tak, po pierwsze musi być klinika, bo tu mamy trochę zanieczyszczenia tego terenu, więc będzie tutaj klinika. Zbudujemy sobie jeszcze jakieś krematorium. Może w sumie zbudujemy je tu. Będzie pasowało, dlatego że no właśnie, będzie się z niego tak fajnie dymić, więc nawet pasuje <laughs> z tej fabryki. Dobra, teraz damy sobie tu jeszcze jakąś straż pożarną. Straż pożarna może będzie tu. Będzie mały problem z wyjazdem tego wszystkiego. Jeszcze na koniec sobie tu walniemy jakiegoś meteoryta w to miasto. <laughs> Jednym meteorytem całe miasto zostanie zniszczone. Widzę, że już populacja się podwyższa. Ludzie za chwilę powinni się pojawić. Ja sobie też grę trochę jeszcze bardziej przyspieszę. Okej, co my tu jeszcze mamy dalej? Straż pożarna to już robiłem. Teraz policja. Policję sobie zbudujemy może w ściekach. Będzie policja. Jakąś szkołę. No wypadałoby też zrobić. I możemy ją zrobić gdzieś tu koło tych terenów mieszkalnych, czyli w sumie to wszędzie <laughs> są tereny mieszkalne. Pierwsi mieszkańcy już widzę przyjeżdżają. Nie wiem, gdzie oni się tutaj zaparkowali w tym miejscu. Okej, sporo tutaj ludzi. Czekajcie.
Raz, dwa, trzy. Okej, trzy osoby z auta tutaj sobie wyjechały, wysiadły, ale w tym pierwszym to chyba było dużo więcej osób wysiadło. Okej, ale widzę, że tu sobie już też działają, jeżdżą sobie karetki, mamy tu chyba jakieś zanieczyszczenie terenu już, wydaje mi się. No dokładnie, woda pitna 8% i grunt też tam się pokazuje 1%. No właśnie przez tą fabrykę, no i tak dalej. Okej, teraz musimy się jeszcze, zapomniałem o zbudowaniu jakiegoś centrum recyklingu. No też by musiałoby być tutaj gdzieś. I też sobie je zrobimy na przykład gdzieś w tym miejscu, centrum recyklingu. Okej. Co my tu jeszcze mamy? No jakąś szkołę. Szkołę już mamy. Teraz jeszcze jakąś szkołę, może sobie walniemy jeszcze szkołę średnią. To jest wszystko duże, powiem wam. Ale no, wypadałoby, żeby też było, żeby mieszkańcy byli wyedukowani. Powiem wam, że to wygląda dosyć ciekawie. Nawet to pasuje tu takie szkło w tym budynku. Tak, nie jest ten budynek taki mega płaski. No spoko. Tu sobie ścieki uciekają, no i tam sobie fajnie po drodze tam jeszcze sobie gdzieś wsiąkają. Nawet nie spływają całkowicie do tej rzeki, więc w sumie spoko. Dobra. Jeżeli chodzi o jakiś transport publiczny, no to chyba bez sensu by tutaj cokolwiek robić, ale jakiś autobus to można by tu w sumie, no w sumie trochę bez sensu, żeby tu autobus zrobić, ale zobaczymy, jak to będzie się zachowywać w sumie. Dlatego możemy sobie tu jakąś taką krótką linię stąd tu zrobić. Zobaczymy, czy ktokolwiek tędy będzie jeździł. <laughs> Ciekawa opcja. Dobra, dajmy sobie tu jeszcze jakiś park. Zróbmy tutaj jakiś park. Parki mamy tu. Taki malutki park, żeby ludzie się cieszyli, bo są na razie na czerwono. Tutaj będzie park, powinno im to trochę, no dokładnie, trochę im to pomogło. Dajmy tu jeszcze parkingi. Też myślę, że byłoby spoczko. Parkingi są też w parkach tutaj. I damy tutaj jakiś parking, tutaj parking, tutaj parking. Nawet w ogóle ich nie widać, tych parkingów, bardzo mało, ale są. Ale są, także no jest wszystko. Jakiś budynek unikatowy. Zobaczmy budynki unikatowe. Te takie fajne wieżowce, co my tutaj możemy z tych porobić. Tu są jakieś japońskie. A jakbym chciał, przypuśćmy, taki sobie tu wstawić. On jest dosyć sporych rozmiarów. No ale pokażcie, jak to będzie wyglądać. <laughs> No, ciekawie to wygląda. Zobaczcie, z kamery pierwszoosobowej normalnie miasto instant, nie? Polewasz wrzątkiem i masz miasto.
Wszystko jest, tutaj trochę ocierają te łopaty, ale oj tam, oj tam. Nikt nie narzeka. No, to powiem wam, dosyć ciekawie wygląda. Szczególnie te ścieki tutaj. Też to <laughs> fajnie to wygląda. No, tutaj muszą być bardzo fajne zapachy, ale powiem wam, że no takie miasto to jakby tak takie porobić, wiecie, większą ilość mieszkańców tutaj jeszcze. W sumie można by to jeszcze jakoś odrobinkę poupgrade'ować. Tu mamy też własne ustawienia. Dwóch, no nie no, damy tutaj z 30. Albo 40, jak już mi się kliknęło, to niech będzie. Zapisz, ok. Jak już tak się kliknęło te 40, to niech będzie. <laughs> To niech będą, będzie trochę więcej osób w tym mieście. Mamy, widzę, problemy z prądem, były problemy? O, faktycznie. Musimy sobie trochę zwiększyć na to budżet. Tutaj na maksa. Dobra, a jak tam woda, jak tam ścieki? To jest spoko, to jest zawsze no problem. Najbardziej to właśnie ten prąd. Oj, no powiem wam, że zobaczcie, taki jeden wiatraczek, myślę, że no sobie nie da rady. Czy ktoś z tych autobusów w ogóle korzysta? <laughs> Nie, ale to fajnie wygląda, jak on tak dookoła jeździ, nie? Trzeba iść tak być takim kierowcą autobusu, przecież to można dostać jakiegoś, nie wiem, kręcioła, nie? Tak cały czas się w koło kręcić. <laughs> Ciekawa opcja. Dobra, co my tutaj jeszcze możemy w tym mieście zbudować? Mamy szkołę, mamy kliniki, mamy jakieś budynki unikatowe. Możemy tu jeszcze jakiś kort walnąć tutaj tenisowy. Puśćmy tu. O. Dobra, no i generalnie mówiąc, to mamy chyba wszystkie zapotrzebowanie tutaj zbudowane, nie? Jeszcze jakąś saunę możemy zrobić, ale to bardziej coś tutaj innego bym zrobił, jakiś ogród jogi na przykład. Sobie jeszcze walniemy gdzieś ogród jogi. O, tutaj będzie do tego wejście, do tego ogrodu. Proszę bardzo. Nawet spoko wygląda to wejście, pasuje do tego budynku tak jakby. Możemy sobie, tutaj też ten budynek będzie przyciągał trochę turystów, więc też spoczko. Mamy 260 mieszkańców. Myślałem, że będzie troszkę więcej. 40 gospodarstw, 33 gospodarstwa i w tym wielkim budynku 32 również, ok. Nie no, ja sobie chyba usunę <laughs> ten wielki budynek, bo jakoś tak wygląda to lepiej, takie wiecie, takie malutkie miasteczko, a wszystko jest, nie? Nawet nie przeszkadza za bardzo ten wiatrak, nic teraz nie zahacza. Mamy jakieś drzewka, powiem wam, że to fajnie wygląda. Takie, wiecie, taka zieleń tutaj wystaje na tych budynkach. Tu mamy jakieś takie jeszcze fajne wejście. Tu sobie karetki jeżdżą, bo no są lekkie problemy.
Broadcasting suburbs and the cosmos I'm Lady Azalea.
Pewnie jeżeli chodzi o zdrowie. Dokładnie.
Keep it right.
Mieszkańcy chorują pewnie, że jest woda. Tak, że jest woda brudna. No nie dziwię się, bo mamy tutaj stoi sobie ta wieża ciśnień.
Tutaj jak tam ta woda, widzę, że cały czas tutaj jeszcze się wchłania w tym miejscu, jeszcze wsiąka. Chyba że jakoś tam gdzieś ta woda się brudzi, tak szczerze mówiąc. Pokażcie mi to. Nie, tu jest czysta woda. O, chociaż tędy wypływa ta woda. Ej, to jest ciekawe. Tam się wchłania, tutaj wypływa. Fajna opcja. Ciekawe. No ale tutaj to jeszcze jest no problem z tym. O, widzę, że tutaj sobie jakieś tiry też jeżdżą. Ciekawe, jak tutaj wygląda hałas w tym mieście. Pokażcie mi to. Tu jest dramat, nie? Tu jest totalny dramat. Życie w takim mieście, no to nie jest bajka. To nie jest bajka, to jest taki hałas tego wszystkiego, z tego każdego budynku. Zanieczyszczenie wody wygląda w ten sposób. Ok, tak samo gruntu. Wiatr, no tutaj trochę wieje tym ludziom, także też nie jest to zbyt idealne miejsce do życia. I widzę, że budynki będą chyba za chwilę opuszczone, bo tutaj mamy już naprawdę spory problem z zachorowaniami. Tak samo tu, tak samo tu. No, nie jest to ciekawa opcja. Szkoły mamy. To my tu jeszcze możemy jakieś lotniska, no to nie. Tutaj już wszystko porobiłem. Tutaj tak samo porobiłem, krematoria. No, to już wszystko jest, moi drodzy, w tym mieście zbudowane. Jeżeli macie jakieś pomysły, co by tutaj jeszcze można było porobić, to piszcie w komentarzach, będzie jakaś kolejna może część. A ja bym sobie teraz puścił tutaj meteoryta na to miasto. Meteoryty mamy tutaj. Chyba, o wiem, damy jeszcze jakieś inne katastrofy i spróbujemy ich uratować. Bo no, będą mieli dosyć do tego blisko, do takiego, chyba że się nagle wszyscy wyprowadzą. Bo tak jest, że wszystko idzie w dół. Zaraz nie będzie w ogóle mieszkańców. Wszystko będzie opuszczone. No tutaj na razie jest spoko. Tu jeszcze jest git. Ale tu zaraz będzie budynek opuszczony, tak samo tu. O, dobra, jest bailando. Dało radę jakoś to uratować. No tego się niestety nie dało. Sobie go usuniemy. Tylko że no to mi się teraz nic nie zbuduje. Będę musiał coś swojego zbudować w tym miejscu. No bo niestety już tutaj się nic nie pobuduje, bo nie ma tych kratek. Tu mamy jakieś budynki takie. Dam sobie jakiś taki budynek, o. Proszę bardzo. Taki, no nawet pasuje, <laughs> szczerze mówiąc. Tutaj wszystko pasuje do siebie. Możemy sobie jeszcze jakiś zrobić inny wygląd. Ale to na razie nie. Tu jest sporo tych ludzi, więc spoko, to już tam kiedyś to przerabiałem te liczby. Więc tutaj niech się ludzie wprowadzają. Ja sobie zrobię katastrofę, póki mnie jeszcze stać na zbudowanie jakiegoś schronu. To tutaj będzie schron, tylko że ja sobie go teraz nie kliknę. Ale to no problem. Zrobimy sobie tak, jeszcze musimy jakiś czujnik zrobić, ale mnie chyba na niego już nie stać niestety. Ładnie. Na jakiś radar pogodowy. No, teraz muszę sobie to jakoś przesunąć, czekajcie. Mogę sobie to jakoś złapać?
No nie. No to niestety sobie ich nie uratujemy, tych mieszkańców niestety. A chociaż to jest chyba to. O, dobra, dało się. Tak sobie to przesunę, żebym mógł to złapać. Wiecie, żebym mógł to sobie kliknąć, ok. Teraz możemy zrobić katastrofę, na przykład tornado. Maksymalna moc, tu. Tu będzie tornado. Dobra, i jeszcze jakiś meteoryt sobie tutaj walniemy. Do tego miejsca. No to raczej nie uratuje, z tego co wiecie po moim odcinku, gdzie sprawdzałem, jakie katastrofy przeżyją schrony. No to pewna katastrofa może to zniszczyć. Damy sobie ewakuuj mieszkańców. Okej, no mają do tego bardzo blisko, także raczej wszyscy jedną katastrofę powinni przeżyć. Okej.
Meteorologists report
Już leci meteoryt i tornado. No moi drodzy, kombo takie, że klękajcie narody. Zobaczcie, jaki meteoryt. Też pisaliście mi, czy sobie możemy zmienić jego nazwę. Nedernia. Możemy, oczywiście. Może być to, przypuśćmy, Fun City. O. Fun City uderzył w miasto. A gdzie jest tornado? No, na razie widzę, jeszcze nie ma. Więc no, nie będzie już co po tym zbierać, po takim meteorycie. Uwaga, i BUM! Jak wszystkich mi tu na ryj wywaliło. Jak polecieli. Uuu. No, który będzie rekord?
meteor strike has occurred.
Gdzie jest? No teraz to się pocałuj.
Impact site and head to shelter.
Gdzie tu jest rekord skoczni? Który najdalej poleci? Uwaga. No, gdzie ty jesteś?
Tornado has touched down in the area.
Poznikali mi po drodze, myślałem, że tak fajnie.
Shelter immediately if any is available.
O. Dobra, ale jednak lecą. Chyba ten. Boom. Ten jest chyba najdalej. Proszę bardzo, zdezorientowany. Najdalej chyba poleciał. Chociaż to jest tu, a coś tutaj dalej jeszcze leci. O, lecą! Tutaj kolejny. Ten chyba najdalej poleciał teraz. Najdalej. Jeepem zdezorientowany. Czemu mam w ogóle po angielsku? What? Połowę. To chyba najdalej poleciał. No, Jeep wygrał tą sytuację. No teraz to już trochę żeś się spóźnił, wiesz? Z tym. No a tu nie ma co zbierać. To po prostu totalna, totalna dziura tutaj się zrobiła. Tutaj taka jakby trochę bardziej dziura. Ciekawe czemu. Podejrzane. No i tak to było. No było miasto, nie ma miasta. Tak samo jak odcinek. Był odcinek, no i się musiał skończyć. Także to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Piszcie swoje pomysły na eksperymenty, a ja się z wami żegnam. Na razie, pa pa.